Cześć, dzisiaj trochę inaczej, dzisiaj bardziej zimowej scenerii. Chciałem Wam zaprezentować dwie rzeczy, które otrzymałem z Chin, z firmy Banggood.com. Jest to urządzenie do pomiaru ciśnienia w oponach. Działa bezprzewodowo, wystarczy przykręcić do wentyla odpowiednie rzeczy, odpowiednią nakładkę i taki czytnik mały, który mamy w tym urządzeniu, powinien wskazywać generalnie poprawną ilość powietrza w oponach. Oraz drugi gadżet to jest GPS, który może służyć do sprawdzania lokalizacji naszego pojazdu, jak również do podsłuchiwania rozmów. Takie dwie rzeczy otrzymałem i postaram się Wam dzisiaj w miarę krótko je zaprezentować. Ok, tak jak widzicie, ja już zdążyłem zamontować 4 nakładki, jedno na każde koło. Generalnie moja pierwsza myśl była taka, czy te nakładki nie są za duże, czy nie urwą się podczas jazdy. Ale po kilku dniach jazdy mogę stwierdzić, że nie trzymają się, także z tym nie powinno być raczej problemu. Każda taka nakładka działa bezprzewodowo, łączy się z tym urządzeniem, które mamy w samochodzie, no i wskazuje nam, jaka jest ilość powietrza w każdym kole. Pokazuje również, jaka jest temperatura prawdopodobnie otoczenia obok tego czujnika. Dobra, tak jak widzicie, pokazuje nam 1,9, ustawione jest teraz na 2. I zobaczymy, czy po skręceniu pewnie zacznie piszczeć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, piszczy. No i spróbujemy dopompować. Ustawiłem, jak się nie mylę, 2,1, żeby było trochę więcej, bo jak przykręcam, to trochę powietrza ulatuje. Także nie zdziwcie się, jak będzie trochę więcej niż 2,0. Więc tak jak widać, te chińskie urządzenie całkiem dobrze działa. Wskazuje prawidłowy pomiar. I mamy w takim razie również 2,0. Przydałoby się jeszcze jedno koło podpompować, a to już poza nagrywaniem. Co mi się osobiście podoba, ten bardzo mały, lekki wyświetlacz. Tak naprawdę można go zamocować wszędzie i zawsze mamy dostęp do tego, ile jest powietrza w naszych oponach. Nie musimy za każdym razem podjeżdżać na stację i sprawdzać. Urządzenie nie jest drogie, gdzieś tam w linku Wam podlinkuję, jaka to była cena, ale nie była to na pewno wysoka cena. Pierwotnie spodziewałem się, że takie urządzenie tak naprawdę nie będzie w ogóle działać, ale jak widać działa i to całkiem dobrze.
Ok, przejdźmy teraz do modelu GPS. Jest to model GPS GF07. Urządzenie, które charakteryzuje się niewielkimi rozmiarami. Wystarczy, że do urządzenia włożymy kartę SIM i możemy już w pełni korzystać z tego urządzenia. Urządzenie, które pozwoli nam wskazać dokładną lokalizację naszego auta, jak również podsłuchać rozmowy, które toczą się dookoła tego urządzenia. Więc jeżeli pożyczamy na przykład auto komuś z rodziny i chcielibyśmy sprawdzić, gdzie on dokładnie pojechał, bez problemu możemy to zrobić. Możemy również wykonać połączenie na telefon, na numer karty podany, włożony do GPS-a i wtedy będziemy słyszeli rozmowy, które odbywają się dookoła tego urządzenia. Jakość dźwięku co prawda nie jest najlepsza, ale w cichym pomieszczeniu da radę dokładnie określić, co ktoś mówił. Dodatkowo możemy również wysłać SMS o treści 555 na numer karty, który jest włożony do urządzenia i otrzymamy zwrotną wiadomość, w której będzie podana dokładna lokalizacja tego modelu GPS. Możemy również wysłać hasło o treści 666 pod ten numer karty, który włożyliśmy do GPS-a. Dostaniemy wtedy zwrotne połączenie, w które będziemy mogli odsłuchać wiadomość, która została nagrana wokół tego urządzenia. Także z mojej strony jak najbardziej mogę polecić oba urządzenia. Są to typowe gadżety do samochodu, dosyć niedrogie, więc jeżeli potrzebujecie takiego urządzenia jak GPS bądź urządzenia, które dokładnie odczyta Waszą ilość powietrza w oponach, to jak najbardziej za niewielkie pieniądze możecie nabyć takie urządzenia z banggood.com.